Hej, hej, siemanko, słuchajcie, jest uzbierany gold. Co za tym idzie? Można zaczynać kolejną arenkę. To po raz kolejny będzie taki... Czekajcie, 150 golda, jest ok. I zobaczmy może najpierw... No kurwa, nareszcie! Nareszcie będzie zabawa! Puc, puc. I proszę, zaczynamy od... Momencik, słuchajcie, dajcie mi sekundę. Zaraz wracam. Uhu, dobra, pierwsza karta do wyboru. Blizzard, Young Priestess albo Demolisher. Blizzard 2 damage'a wszystkim stworom i zamraża i to jest to, co wezmę. Young Priestess na końcu tury zadaje, Jezu, dodaje 1 hapsa naszemu stronnikowi i Demolisher na początku mojej tury zadaje 2 damage'a losowemu przeciwnikowi, więc tak jak mówiłem, biorę Blizzard. To jest przerąbany spell. Dobra, rzecz druga, Spiteful Smith, bez sensu, ma Enrage'a, ale co z tego, jeżeli ja no nie mam broni, nie? Na magu, to słabo. Reckless Rocketeer. Rocketeer? Rocketeer. A szarża 5-2, nie lubię tej karty, więc biorę Silver Moon Guardiana. Dalej, o, Flame Strike, może Flame Strike będzie, Flame Strike chyba będzie dobrym wyjściem. Arcane Missiles są troszkę słabsze, znaczy całkiem słabsze, więc biorę Flame Strike. Dobra, Ice Lance. Co tutaj o Ice Lance'ie? Iron Break All. Nie, dobra, biorę Iron Break All, potrzebuję chociaż jednego Silence'a. Dalej, o, Dalaran Mage, bardzo fajnie będzie działał. Dobra, Worgen Infiltrator czy Water Elemental? Myślę, że Water Elemental to jest bardzo, bardzo denerwująca jednostka. Dlatego, że no zamraża, nie? To jest tak wnerwiająca sprawa. Można trzymać gościa w szachu cały czas. Tutaj wezmę Archmage'a, ponieważ kolejna karta ze Spell Powerem. O, tutaj Amani Berserker jak najbardziej będzie dobrym wyjściem. I teraz tak, Silver Hand Knight czy Iron Forge Rifleman? No bo Murloc to, jak dobrze wiecie, na arenach dla mnie nie istnieje. Może to jakiś błąd, ale z drugiej strony Murloki działają dobrze, jak jest dużo tych Murloków, nie? Cholera wie, co tu przyjdzie, nie? Dlatego staram się raczej nie brać ich. Tutaj wezmę Silver Hand Knighta. Okej, niebieska karta. Kirin Tor Mage zadziała. Na pewno, no dobra, Kirin Tor Mage. Może przyjdzie jakiś. Może przyjdzie jakiś sekret. Jak nie, no to mam jednostkę 4-3. Co prawda, ile ona kosztuje? 3 many. No to spoko. To nie jest źle. Okej, tutaj biorę Water Elementala po raz kolejny. Tutaj Harvest Golem. Jasna sprawa. Polymorph. O Jezu, Jezu. Polymorph myślę, że to jest must have. Co tu jeszcze jest? Frost Nova albo Ice Barrier. No cholera, Ice Barrier chyba nie będzie aż tak dobre. Nie, wiecie co, biorę Polymorpha, bo to jest myślę must have. Taki. Tutaj oczywiście, Fireball.
Fireball też jest must have. Wiem, drugi sekret ominąłem. Trudno. No ale cóż, Frostbolt nie jest zły, ale Flame Strike jest lepszy, fajniej czyści. Dobra, z tych kart wezmę Arcane Intellect, na wszelki wypadek. Tutaj biorę Raging Worgena. To jest naprawdę wyrąbana karta. Kolejny Harvest Golem, spoko, jest ok. Następnie tutaj Worgen Infiltrator. I mamy, proszę bardzo, niebieską kartę. Blizzard czy Vaporize? Cholera, Vaporize myślę, że jest fajne, ale nie wiem, czy aż tak dobre jak Blizzard. Po raz kolejny olewam cholera jasna sekret, ale no Blizzard to jest wyrąbana karta, bądźmy szczerzy. Tutaj Shield Barrier, Oasis Snapjaw albo Acolyte of Pain, którego właśnie biorę. Teraz tak, tutaj z tych kart biorę Gluta. Glut jednak jest dobrą kartą dla wsparcia. Harvest Golem po raz kolejny, drugi raz ten sam wybór był. O, i tutaj mogę wziąć Mirror Eternity. To będzie dobre. Z tych kart biorę oczywiście Polymorpha. Następnie Lord of the Arena. Zostają jeszcze 4 karty. O, tutaj słabiutko, słabiutko, więc wezmę sobie River Crocoliska. Tutaj, no ten odpada, bo nie mam broni. Jungle Panther albo Water Elemental po raz trzeci. I uwaga, przedostatnia karta. Glut i ostatnia karta. I jeszcze jeden Blizzard. Heh, no to śmiesznie. 3 Blizzardy, 3 Water Elementale, 2 Flame Strike'i, więc kontrola generalnie jest niezła. Jestem w stanie zadać sporo obrażeń. Jest jeden Fireball, 2 Polimorfy. Polimorfy też świetna rzecz. No niestety tylko jeden sekret. Ale jest też tylko jedna Kirin Tor Mage, więc spoko. Rzucę ją, a potem sekret za darmo, jest git. Raging Worgen bardzo fajnie. Jest też Acolyte of Pain, który w razie czego będę sobie za 2 many drawował kartę, po prostu strzelając w niego z mojej pasywki. Jest Iron Break All z Silencem, jest Amani Berserker, 2 Gluty, Infiltrator. No, powiem szczerze, wygląda to naprawdę, naprawdę całkiem ciekawie. Jak na arenowy deck myślę, że nie jest źle. Jest całkiem fajnie, jest całkiem spoko. Dobra, okej, to w takim razie koniec na teraz. To był tylko taki właśnie trailerek ze zbudowaną talią, który oczywiście poprzedza całą serię arenową. Dobra, okej, nie przedłużam dłużej, nie przedłużam dłużej, bez sensu, nie przedłużam. Oczywiście, no co, zapraszam Was na kolejne filmy, kolejne części tej areny. W końcu wylosowałem maga, także może być ciekawie. No i co, no i to tyle z mojej strony, <laughs> także strzałeczka, hej.